Czy wiedzieliście, że Polska ma swoje własne wulkany? To jednak nie koniec niespodzianek. W tym filmie pokażemy Wam najbardziej nieprawdopodobne perełki Dolnego Śląska. Od zastygłej lawy po skarby ukryte w średniowiecznej architekturze. W sercu Dolnego Śląska kryje się miejsce, którego historia sięga setek milionów lat. Jeśli myślicie, że polski krajobraz to tylko pola rzepaku i sosnowe lasy, przygotujcie się na szok. Witamy w krainie wygasłych wulkanów. Jedynym takim regionie w kraju będącym żywą pamiątką po dawnych potężnych erupcjach. Zapraszamy na wyjątkową podróż przez Góry Kaczawskie. Zobaczycie zielone wzgórza skrywające zastygłe kominy wulkaniczne i niesamowite perły średniowiecznej architektury. Jesteście gotowi na odkrycie wulkanicznych tajemnic Dolnego Śląska? To zaczynamy! Razem w Polskę to seria, w której razem z Wami odkrywamy najciekawsze miejsca w kraju, nie tylko te znane z pocztówek, ale także te, o których rzadko się mówi, a zdecydowanie warto je zobaczyć. Od ponad 10 lat jeździmy po Polsce, szukając historii, miejsc z klimatem i atrakcji, które potrafią zaskoczyć. Opowiadamy konkretnie, bez nadęcia, tak żeby zaciekawić i zainspirować do własnych wypraw. Jeśli lubisz podróże, ciekawostki i chcesz wiedzieć, gdzie naprawdę warto pojechać, ta seria jest dla Ciebie. Wyobraźcie sobie krajobraz, który miliony lat temu dosłownie eksplodował. Lecz jeśli spodziewacie się obrazów chaosu i zniszczenia rodem z filmów katastroficznych, będziecie zaskoczeni. Dziś znajdziecie tu zielone i spokojne wzgórza, które mimo to skrywają niesamowite sekrety. Naszą podróż po krainie wygasłych wulkanów zaczynamy od Ostrzycy Proboszczowickiej, jednego z najbardziej rozpoznawalnych symboli regionu. Patrzycie na spokojny, idealny stożek. Ale czy na pewno? W rzeczywistości jest to ślad po gigantycznym wybuchu, a za chwilę dowiecie się, dlaczego ten symbol jest tak idealny i co naprawdę kryje się w jego środku. Tajemnica Ostrzycy tkwi w geologii, która wyjaśnia jej idealny kształt. To, co widzicie, to nie wulkan, a jedynie jego serce. Jest to nek, zastygła krystaliczna magma, która wypełniała dawny komin wulkaniczny. Później wkroczyła natura, by dokończyć dzieła. Przez miliony lat woda i wiatr niszczyły wszystkie otaczające, bardziej miękkie skały. Pozostał tylko ten twardy bazaltowy rdzeń, który powstał około 20 milionów lat temu. To dlatego Ostrzyca jest tak wytrzymała i wciąż góruje nad całą krainą.
Ostrzyca jest tak idealnie stożkowa, że zyskała słynny przydomek Polska Fujiyama. To porównanie doskonale oddaje jej unikalny, geometryczny urok. Ciekawostka. Na początku XX wieku na szczycie stała duża wieża widokowa, która przetrwała obie wojny światowe. Niestety uległa zniszczeniu podczas potężnej burzy śnieżnej. Ale to nie jedyna opowieść, jaką skrywa ta góra. Jej historia ma też drugie, mroczne oblicze. Ostrzyca skrywa mroczną, lokalną legendę. Opowiada ona o protestanckiej sekcie szwenkweldystów, która zamieszkiwała okolice i miała odwagę myśleć niezależnie. Rozgniewany diabeł pozbierał ich wszystkich i zapakował do olbrzymiego worka, by zanieść prosto do piekła. Leciał jednak zbyt nisko i zahaczył rogiem o ostry szczyt Ostrzycy. Worek się rozdarł, a uwolnieni ludzie rozsypali się po całej krainie. To dlatego ta okolica stała się domem dla tak wielu wolnomyślicieli. Pamiętajcie, Ostrzyca jest rezerwatem przyrody. Chronimy tu nie tylko unikalną roślinność, ale przede wszystkim unikatowe bazaltowe gołoborza, czyli rumowiska kamieni. Na szczyt prowadzi nas krótki, ale dość stromy szlak, którego najciekawszym elementem są bazaltowe schody. Podczas wspinaczki, która zajmie Wam około 45 minut, szukajcie pięcio- i sześciokątnych bazaltowych słupów, które są świetnie widoczne na skalistych ścianach. A kiedy już zdobędziecie szczyt, czeka na Was nagroda. Zapierająca dech w piersiach panorama całego geoparku. Zobaczycie stąd, jak zielona i spokojna jest dziś kraina wygasłych wulkanów. Ostrzyca to potęga wulkanu w miniaturze, ale bazalt potrafi formować się w struktury niebywale regularne. Teraz udamy się do miejsca, gdzie lawa zastygła w gigantyczne, geometryczne kolumny. Odkryjemy formację skalną, której kształt od razu nasuwa myśl o pewnym instrumencie muzycznym, a jej wiek sięga milionów lat.
Opuszczamy idealny stożek Ostrzycy i przenosimy się w miejsce, gdzie bazalt przybrał formę, która zaprzecza wszelkim prawom natury. To organy wielisławskie, skalna ściana o wysokości 50 metrów. Nazwa nie jest przypadkowa. Geometryczne kolumny układają się w formację, która przypomina monumentalne piszczałki organów. Ale to nie koniec tajemnic. Wkrótce dowiecie się, dlaczego ta ściana mieni się w odcieniach czerwieni i rdzy i jaką mroczną legendę skrywa jej wnętrze. To, co widzicie, to cios kolumnowy w pełnej krasie. Jest to efekt gwałtownego, ale równomiernego stygnięcia lawy. Kiedy magma stygnie w kominie wulkanicznym, kurczy się, tworząc pęknięcia. Te pęknięcia formują idealne sześciokątne słupy. W przypadku organów mamy do czynienia z bazaltem i ryolitem, co czyni to miejsce wyjątkowym na tle innych bazaltowych formacji w regionie. Ryolit to jaśniejsza, bardziej kwarcowa skała. Tutaj te dwa materiały spotkały się, tworząc spektakularną, dwubarwną mozaikę. Te bazaltowo-ryolitowe skały powstały 290 milionów lat temu w okresie zwanym Permem, ale człowiek zainteresował się nimi znacznie później. Od XIV do XIX wieku Wielisławka była jednym z największych pól górniczych w Sudetach. Nie kopano tu jednak bazaltu, lecz poszukiwano złota i srebra. Efektem tej gorączki są dziesiątki sztolni, hałd i zapadlisk ukrytych w zboczach góry. Co ciekawe, to właśnie jedna z nich miała stać się skrytką dla legendarnego już Złota Wrocławia. Do dziś wielu poszukiwaczy wierzy, że to tu, we wnętrzu organów, spoczywa ten nieodkryty skarb. Organy wielisławskie to nie tylko pionowe geometryczne kolumny, ale i miejsce z wyjątkową akustyką. Legendy mówią, że wiatr, przeciskając się pomiędzy tymi słupami, tworzy swoistą wulkaniczną melodię. To także świetny cel na wycieczkę. Na szczyt Wielisławki, u podnóża której stoją organy, prowadzi przyjemny leśny szlak turystyczny. Po krótkim spacerze na górze czeka Was nagroda. Piękna panorama całego Pogórza Kaczawskiego z wyraźnie widocznym stożkiem Ostrzycy.
Organy wielisławskie pokazują, jak uporządkowana i potężna potrafi być natura wulkanu. Ale ten region to nie tylko geologia. Pełen jest też śladów ludzkiej historii i pięknej architektury. Teraz udamy się do miejsca, które łączy te dwa światy. Zobaczycie elegancką willę, która stoi na wulkanicznym tufie. Skrywa też piękną historię przedwojennego uzdrowiska i jest dziś idealną bazą do dalszych eksploracji krainy wygasłych wulkanów. Zostawiliśmy za sobą organy wielisławskie i udajemy się do willi Greta w Dobkowie. Ten elegancki budynek z końca XIX wieku stoi dokładnie w samym sercu krainy wygasłych wulkanów, na szczycie dawnego wulkanicznego tufu. Willa Greta to coś więcej niż hotel i restauracja. To żywy dowód na to, że historia regionu nie dotyczy tylko skał. To idealne miejsce, by poznać regionalną historię i zaplanować dalszą podróż. Posłuchajcie, co o tym miejscu mówią sami właściciele.
Jesteśmy w Willi Greta w górach i na Pogórzu Kaczawskim. I to dosłownie, bo rzeka Bukownica oddziela Pogórze Kaczawskie, które mamy za plecami, od gór Kaczawskich, które są przed nami. Jest to stare gospodarstwo rolne dużego rolnika, który przed wojną operował na jakichś 100 hektarach, co jest nietypowe i co nas bardzo cieszy, co też eksponujemy, to Willa Greta ma ciągłość własności, ponieważ moja babcia nazywała się Margareta Witwer przed wojną i jako jedyna Niemka po wojnie została w Dobkowie. Przed wojną Dobków się nazywał Kleinhelmsdorf, po wojnie został nazwany Dobkowem i to tutaj spotkała się z moim dziadkiem, Sybirakiem, Jankiem Kowalskim. Ja jestem jednym z wnucząt babci Grety.
No i stąd nazwa Willa Greta właśnie się wzięła. Czyli jest to pamiątka po babci Grecie, która tutaj kiedyś mieszkała. Ja miałam okazję jeszcze ją poznać. Babcia do końca miała taki charakterystyczny niemiecki akcent, którego rodzina nie słyszała. Goście przyjeżdżają tutaj do nas trochę nieświadomi historii tego regionu i wydaje się czasem dla nich zaskakujące, jak to możliwe, to tutaj byli wcześniej, mieszkali Niemcy, a teraz jesteśmy my Polacy. No tak, te ziemie rzeczywiście kryją w sobie Bardzo dużo różnych tajemnic. Na tych tajemnicach trochę budujemy swoje miejsce, bo jak tutaj zaczęliśmy mieszkać, to jeszcze mało mówiło się o tym, że mieszkamy w krainie wygasłych wulkanów, a okazało się, że to jest jedna z większych tajemnic tego regionu, bo mamy tutaj ślady aktywności trzech różnych okresów wulkanizmu. No i zaczęliśmy wraz z innymi zajmującymi się ludźmi tutaj turystyką, ale też takim rozwojem lokalnym nazywać ten teren krainą wygasłych wulkanów. To na przestrzeni lat doprowadziło nas do tego, że udało się w 2024 roku uzyskać tytuł dla tego regionu UNESCO. To znaczy na tym terenie utworzony został Geopark UNESCO Kraina Wygasłych Wulkanów i czerpiemy pełnymi garściami z zasobów tej przyrodniczej georóżnorodności, ale nie tylko, bo w ofercie, którą mamy dla naszych gości, od samego początku są też warsztaty prowadzone nie przez nas, bo na sztuce się nie znamy, ani na rzemiośle. Natomiast przez naszych znajomych tutaj z naszej miejscowości zaczęliśmy od tworzenia ekomuzeum. Ekomuzeum nieco się rozrosło i dziś jest to duży program taki lojalnościowy, Paszport Odkrywcy, w ramach którego nasi goście mogą zbierać pieczątki, naklejki, odwiedzać z pomocą tego paszportu, który jest takim trochę przewodnikiem po regionie, miejsca związane z kulturą, ale też z przyrodą, te najcenniejsze, najbardziej wartościowe czy widokowe przestrzenie, jakie tutaj nasz region oferuje.
No i dzięki paszportowi odkrywcy udało nam się przede wszystkim zachęcić dzieci do zwiedzania. Do niedawna było tak, że rodzice za uszy niemalże musieli wyciągać swoje dzieciaki z placu zabaw. To się zmieniło, odkąd mamy paszport odkrywcy, bo dzieci chcą zdobyć te naklejki za zdobycie wulkanów, za odwiedzenie średniowiecznych zamków, bo na końcu zabawy jest medal. Medal brązowy, srebrny lub złoty, wykonany również przez lokalnych rzemieślników. Jest to świetna zabawa, bo dzięki temu nasi goście zostają na terenie Góry i Pogórza Kaczawskiego. Nikt już nie myśli o tym, żeby jechać w jakieś odległe krainy.
Ale rodziny z dziećmi to właściwie okres głównie wakacyjny i weekendowy, natomiast mocno pracujemy nad tym też, żeby poza sezonem też coś naszym gościom zaoferować i tutaj często z tej naszej oferty korzystają firmy, które przyjeżdżają do nas na szkolenia, ale nie tylko, bo są to też szkoły jogi, szkoły taneczne, wszelkie tego rodzaju inicjatywy, które potrzebują dobrze wyposażonej sali, ciepłej, z fajnym klimatem, no i z dobrą Kuchnią. Warto skosztować tej naszej kuchni. Sporo dań pochodzi, stanowi kuchnię roślinną, jest wegetariańska, ale mamy też trochę produktów lokalnych.
Od początku też jesteśmy wierni idei slow food, czyli często nie do końca zrozumianej idei, która polega na tym, że gotujemy w możliwie dużej ilości z produktów, które pozyskujemy lokalnie. Bardzo konsekwentnie w naszej karcie, jeżeli ją otworzycie, zawsze zobaczycie gwiazdki. Jedna gwiazdka oznacza, że produkt jest lokalny, a dwie gwiazdki, że wyprodukowaliśmy dany produkt na miejscu w naszym gospodarstwie rolnym.
Zapraszamy Państwa serdecznie do tego, żeby do nas przyjechać, zjeść obiad w ogrodzie dużym, gdzie Państwo na pewno znajdą jakieś ustronne miejsce dla siebie. I cieszcie się z nami razem, naszym miejscem.
A po obiedzie zapraszamy na świetny spacer łąkami aż do granicy lasu, który jest oddalony jakiś kilometr, może półtora.
Spacer.
Jest wykoszona ścieżka ze świetną panoramą na całe Pogórze Kaczawskie. Poczujecie się troszkę jak w westernach. Zapraszamy.
Jeśli chcielibyście posłuchać dłuższej opowieści o Willi Greta, to znajdziecie ją na naszym podcaście na Spotify. Willa Greta jest idealnym przykładem renesansu sudeckiej turystyki. Ale w krainie wygasłych wulkanów stoją nie tylko urokliwe pensjonaty, lecz także prawdziwe perły architektury. Teraz udamy się do miejsca, które wygląda jak wyjęte z włoskiej Toskanii. Odkryjemy majestatyczną historyczną rezydencję, która udowadnia, że ten region skrywa niezwykłą historię i potencjał. Zostawiamy za sobą geologię i skupiamy się na historii stworzonej przez człowieka. Zamiast surowych bazaltów odwiedzamy rezydencję, której klasycystyczna bryła emanuje południową elegancją. To intrygujące, że w krainie wygasłych wulkanów stoi budowla, której historia opowiada o potężnym rodzie, polskim księciu i dramatycznym odrodzeniu. Oto pałac w Lubiechowej. Miejsce, gdzie historia zaczyna się w średniowiecznym zameczku, a kończy na współczesnej, luksusowej oprawie. Pałac w Lubiechowej stoi na malowniczym pograniczu Pogórza Kaczawskiego i Gór Kaczawskich. Historia tego miejsca sięga pierwszej połowy XIII wieku, gdy prawdopodobnie znajdował się tu zameczek myśliwski księcia Henryka I Jaworskiego. Sam pałac w zmienionej formie powstał za sprawą rodu von Zedlitz, który władał Lubiechową z przerwami od XVI do XIX wieku. Przez krótki czas w 1837 roku majątek należał nawet do polskiego księcia Adama Czartoryskiego.
Dzisiejsza klasycystyczna bryła pałacu jest efektem przebudowy z 1825 roku, której dokonał ówczesny właściciel minister von Bülow. To również on założył otaczający rezydencję park w stylu angielskim. Po II wojnie światowej pałac popadł w całkowitą ruinę, lecz na szczęście w 2013 roku znalazł nowego właściciela. Dzięki pieczołowitej renowacji ten kompleks zyskał drugie życie, otwierając się w lipcu 2021 roku jako elegancki hotel i restauracja. Tuż obok pałacu stoi prawdziwa perła architektoniczna regionu, kościół pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła. Jest to świątynia romańska wzniesiona w XIII wieku. Co niezwykłe, pierwotnie miała ona charakter obronny i otoczona była kamiennym murem z XV-wieczną bramą. Największym skarbem kościoła są średniowieczne freski z XIV stulecia, odsłonięte w latach 70. XX wieku. Możemy na nich zobaczyć olbrzymią postać świętego Krzysztofa oraz scenę świętego Jerzego walczącego ze smokiem. Co ciekawe, przy murach kościoła zachowały się renesansowe płyty nagrobne członków rodu von Zedlitz, który władał pałacem. Pałac w Lubiechowej i jego sąsiedztwo udowadniają, jak bogata jest kulturalna spuścizna krainy wygasłych wulkanów. Teraz jednak opuszczamy elegancję klasycystycznej rezydencji i kierujemy się do Świeżawy. Przenosimy się do miejsca, które jest architektonicznym świadkiem najwcześniejszej historii Polski. Odkryjemy romańską perłę tak cenną i autentyczną, że jest uznawana za jeden z najwartościowszych zabytków w kraju. Cofnijmy się teraz o kilka stuleci, by obejrzeć budowlę, której ściany pamiętają czasy, gdy Polska dopiero kształtowała swoją tożsamość. To nie jest zamek, ale jej monumentalność i wiek sprawiają, że czujemy się jak przed warownią. Oto kościół świętego Jana Chrzciciela i świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Świeżawie. Jedna z najstarszych świątyń w regionie i prawdziwa perła romańskiej architektury, skrywająca we wnętrzach barwne tajemnice średniowiecza.
Historia tego miejsca sięga głębiej niż sam kamienny kościół. Prawdopodobnie już w 1195 roku w tym miejscu stał drewniany poprzednik świątyni. Kamienny kościół, który dziś możemy podziwiać, powstał w XIII wieku, a jego fundacja wiąże się z zakonem Joanitów. Mimo późniejszych przebudów w XIV, XV i XVI wieku, budowla zachowała swój pierwotny romański charakter. Jest to prawdziwa rzadkość na Dolnym Śląsku. Właśnie ta autentyczność jest dowodem tego, jak wyglądała architektura sakralna w okresie polskiego romanizmu. Choć kościół z zewnątrz jest surowy, jego wnętrza skrywają niezwykłą zagadkę artystyczną. Wśród lokalnych opowieści krąży przekonanie, że znajdujące się tu malowidła mają ponadnaturalną moc, chronią przed chorobami, a nawet zapewniają szczęście. Jednak prawdziwą sensację budzą elementy dekoracyjne. W centralnej nawie w ramach motywu drzewa życia obok wizerunków świętych odnajdziecie nietypowe i egzotyczne zwierzęta, takie jak żyrafy. To niezwykłe, skąd średniowieczni rzemieślnicy na Śląsku znali ich wizerunek. Jedna z hipotez mówi, że mógł to być symbol władzy i bogactwa, inspirowany importowanymi tkaninami, które docierały tu przez szlaki handlowe. A wiecie, skąd niepiśmienni chłopi czerpali wiedzę o prawdach religijnych w średniowieczu? Odpowiedź na to pytanie dają unikatowe średniowieczne freski z XIV i XV stulecia, odsłonięte dopiero w latach 60. i 70. XX wieku. Te kolorowe malowidła służyły jako Biblia Pauperum, czyli Biblia dla ubogich. Dla osób, które nie potrafiły czytać, obrazy te były jedynym sposobem, by wizualnie przyswoić sobie całe Pismo Święte i poznać historię świętych. Gdy już zrozumiecie rolę tych malowideł, zwróćcie uwagę na ich treść. Kościół w Świerzawie jest najważniejszym punktem na kaczawskim szlaku średniowiecznej polichromii. To tu zobaczycie sceny biblijne, wizerunki świętych oraz niezwykle rzadki cykl przedstawiający sąd ostateczny. Warto również docenić samą architekturę. Jej styl balansuje pomiędzy surowym romanizmem a wczesnymi elementami gotyku, co czyni ją fascynującym przykładem fazy przejściowej. To z racji swej monumentalności i wyjątkowego znaczenia w regionie, budowla ta zyskała lokalny przydomek Katedra Kaczawska.
Od idealnego stożka ostrzycy przez geometryczne organy po unikatową romańską architekturę. Kraina wygasłych wulkanów dowiodła, że jest miejscem wyjątkowym. To, co zaczęło się w ogniu i lawie setki milionów lat temu, jest dziś malowniczym geoparkiem UNESCO, pełnym kultury, legend i niepowtarzalnej przyrody. Ale to nie wszystko. Już teraz możecie obejrzeć nasz film o niezwykłym Zamku Grodziec, majestatycznej warowni, która wyrasta na szczycie wulkanu. Nie przegapcie też opowieści o Złotoryi, mieście złota, które wyrosło w cieniu wulkanu Wilkołak. Mamy nadzieję, że ta podróż Was zainspirowała i wkrótce odwiedzicie krainę wygasłych wulkanów.